Druga interpelacja dotyczy wyjazdu do Katowic. 14 lutego prezydent miasta uczestniczył w wiecu poparciu dla Bronisława Komorowskiego. Mieszkańcy czekają na odpowiedź, czy poparł pan pana Komorowskiego w swoim imieniu, czy w imieniu mieszkańców. Jeżeli poparł pan go w swoim imieniu, to dlaczego pan wykorzystał tytuł prezydenta miasta? Jeżeli poparł pan w imieniu mieszkańców, to kto pana do tego upoważnił? Ja gwarantuję panu, że mieszkańcy Inowrocławia mają różne preferencje wyborcze. Jedni popierają pana Dudę, panią Ogórek, pana Kukiza, Korwina-Mikke, a nie tylko pana faworyta. Jakby pan rozmawiał ze zwykłymi mieszkańcami miasta, a nie tylko z aktywem Platformy Obywatelskiej, to wiedział pan, że sytuacja trochę inaczej wygląda. Chodzi też o to odnośnie tego wyjazdu, czy wyjazd ten miał charakter służbowy, czy charakter prywatny, ile kosztował oczywiście mieszkańców Inowrocławia, czy był wykorzystywany do tego wyjazdu samochód służbowy, czy też pana prywatny samochód i czy był wykorzystywany kierowca zatrudniony w Urzędzie Miasta Inowrocław. Nagannie też się tutaj odniosę do faktu, że obecny tutaj na sali redaktor z portalu Kujawskiego kilka tygodni temu zadał pytanie odnośnie tego wyjazdu i do dnia dzisiejszego nie dostał odpowiedzi. To się dowiedziałem na stronach tego portalu. Także proszę o tę odpowiedź na dzisiejszej sesji, najlepiej, jak jest to możliwe, bo to jest w miarę prosta interpelacja. I proszę też o podniesienie standardów, żeby takie odpowiedzi dziennikarze dostawali wcześniej. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Stanisław Stokula.